Akt trzeci, scena druga. Sala pyszna w zamku Kirkora. Balladyna wchodzi zamyślona w bogatej szacie, z wstążką czarną na czole. <clears throat> Balladyna. Więc mam już wszystko, wszystko. Teraz trzeba używać. Pańskich uczyć się uśmiechów i być jak ludzie, którym spadło z nieba ogromne szczęście. Wszakże tylu ludzi większych się nad mój dopuścili grzechów i żyją. Rankiem głos sumienia nuci, nad wieczorami dręczy i przeraża, a nocą ze snu okropnego budzi. O, gdyby nie to, cicho, mur powtarza. O, gdyby nie to. Wchodzi Kirkor zbrojny z rycerstwem. Moja młoda żono, jakże ci w moim zamczysku? Balladyna. Spokojnie. Wchodzi von Kostryn. Rycerze zbrojni czekają przed bramą. Balladyna. Grabio, dlaczego tak rano i zbrojnie? Kirkor. Kochanie moje, odjeżdżam. Balladyna. Gdzie? Kirkor. Droga, przysiągłem święcić święcie, taić cel wyprawy. Balladyna. Odjeżdżasz, ach ja nieszczęsna. Kirkor. Na Boga, nie płacz najmilsza, bo ci będzie łzawy głos odpowiadał nierycerskim echem, ani mię trzymaj przymileń uśmiechem. Bo moje oczy olśnione po słońcu drogi nie znajdą. Niech pierś uniesiona ciężkim westchnieniem z krągłego obrońcu czarów nie rzuca. Niech twoje ramiona wiszą ku ziemi jak uwiędłe bluszcze. Balladyna rzucając się na szyję. Gdzie jedziesz? Mężu, ja ciebie nie puszczę. Dlaczego jedziesz? Czyś poprzysiągł komu? Kirkor. Sobie przysiągłem. Balladyna. Bodaj ogień gromu Bóg rzucał tobie pod konia podkową. Może piorunem twój koń przerażony, piorunem w bramę powróci zamkową. Więc ty na długo chcesz zaniechać żony? Kirkor. Za 3 dni wrócę. Balladyna. Czyś ty kiedy liczył, ile w dniu godzin? Ile chwil w godzinach? Kirkor. Niechaj wie człowiek, że mu Bóg pożyczył życia na krótko. Niechaj odda w czynach, co winien Bogu. Balladyna. Lecz ty winien żonie pozostać z żoną.
Kirkor. Nic mię nie zatrzyma. Muszę odjechać. Daj mi białe skronie. Całuje w czoło. Przed ludzi okiem ty wiesz, że prawdziwe pocałowania dają się oczyma, a biedne usta, tak jak popierzchliwe jaskółki, muszą w lot z białego kwiatka chwytać miodową pocałunku muszkę. Bądź zdrowa, żono. Gdzie jest nasza matka? Może śpi jeszcze? Pożegnaj staruszkę, nie mogę czekać. Odprowadzając na stronę. W skarbcu masz pieniążki, szafuj i baw się. Daj mi czoło białe. Jeszcze raz. Żono, nie lubię tej wstążki. Czoło należy do mnie, czoło całe. Rozwiąż tę wstążkę. Balladyna. Mężu, uczyniłam ślub. Kirkor. Ślub po siostrze? Tak? Lecz gdy powrócę, to umów się z Bogiem, ale mi się wyłam z takiego ślubu. Balladyna. Tak. Kirkor. Bo się pokłócę z tobą, kochanko. I to nie na żarty. Bądź zdrowa. Chamy na koń, niechaj warty czuwają w zamku. Do Balladyny. Wspominaj mnie. Odchodzi Kirkor i wszyscy prócz Balladyny, Balladyna sama. Mężu odjechał. Po co? Gdzie? Sumienia wężu ty mi powiadasz? Oto mąż odjechał szukać Aliny. Ona w grobie. W grobie? Lecz jeśli znajdzie grób? Tak się uśmiechał, jakby chciał mówić, przywiozę ją tobie, a ty zdejmiesz wstążkę, ja przywiozę.